Po pierwsze, czy amerykański rynek zaspokoi tę lukę w tempie, które będzie adekwatne? Być może, nie? To nie jest zupełnie wykluczone. Ja myślę, że pewnie tak, jeśli mowa o jednym państwie. Ale jeśli tam Trump to zrobi nagle z całym światem, to jakby czy amerykański przedsiębiorca, czy amerykański producent zapewni im to wszystko, co będzie nagle o 50, 25, 60% droższe? Departament Sprawiedliwości zwolnił prokuratorów, którzy pracowali nad jego sprawami. Prezydent zaś fantazjuje o trzeciej kadencji. I teraz słuchajcie, nie wszyscy to wiedzą, ale w Stanach Zjednoczonych kiedyś można było być chyba 4 kadencje prezydentem. To zostało zmniejszone. No i teraz jakby trwają fantazje trochę amerykańskiej skrajnej prawicy o tym, że no jakby ich ulubiony monarcha mógłby porządzić jeszcze troszeczkę dłużej. Natomiast Donald Trump robi po raz kolejny no, tyle, ile bym chciał, żeby liberałowie robili, bowiem zwalnia prokuratorów, wprowadza nowe dekrety regulujące działanie wojska i wstrzymuje środki federalne, które mają konsekwencje w gruncie rzeczy na całym świecie. Republikanin w pierwszym tygodniu rządów wydał lawinę dekretów, zarządził zapowiadaną od dawna największą operację deportacyjną w historii kraju, o czym jeszcze troszeczkę posłuchamy. Natomiast Donald Trump postanowił wypierdolić prokuratorów, <laughs> którzy pracowali nad jego sprawą, ponieważ jakby obviously, jak inaczej. Ja mam wrażenie, że to jest człowiek jednak takiej przyjemnej przystępności, jeśli chodzi o zrozumiałość, nie? Znaczy, że jakby Donald Trump, jak cię nie lubi, to cię wypierdoli, koniec tematu, nie? Nie będzie jakby się tam z tobą nosił, nie będzie myślał, kurwa, nie wypada trochę, nie? To jest niefajne tak kogoś wypierdolić w sumie, bo wszyscy będą wiedzieli dlaczego i jakby, no i siara będzie. Nie, <laughs> to jakby kurwa wypierdalaj, elo. No jest to nawet urocze, jest to nawet urocze. Straszne, ale urocze. Chodzi o dochodzenie zarówno w sprawie zamachu na demokrację, jak i o to w sprawie przetrzymywania tajnych dokumentów po zakończeniu pierwszej kadencji. Zważywszy na twoją ważną rolę w ściganiu prezydenta, nie sądzę, by kierownictwo departamentu mogło ci zaufać, jeśli chodzi o lojalne wcielanie w życie jego polityki. Głosiło pismo, które wysłał prokurator generalny. <laughs> Znaczy, słuchajcie, to jakby, kiedy ja mówię, że to jest monarchia elekcyjna, to no <laughs> to kurwa, co to jest innego jak nie monarchia elekcyjna? Tam pisze dosłownie wasal króla do pracowników prokuratury, nie? Jakby, no my się z tego śmiejemy w Polsce, ale jakby wiecie, no tak zawsze mi się wydawało, zwłaszcza w młodości, im starszy jestem, tym jakby mniej czuję te refleksje, że mówimy tutaj o państwie, które ma dosyć głęboką tradycję, taką struktur przede wszystkim, nie? Które niekoniecznie musi być zawsze siłą na rzecz dobra, to wcale tego nie twierdzę, ale Ale które ma mocną tradycję utrzymywania pewnych struktur w grze, ale tu się okazuje, że w sumie jakby idzie to wszystko pominąć i jakby i luźna guma. Takie zwolnienia, nie tylko z powodów dyscyplinarnych czy kiepskich wyników, tylko zasadniczo wykonywania swojej pracy, wydają się naruszać prawo. No i prokuratorzy pewnie pójdą z tym do sądu, no ale co z tego, skoro nie będą pracować i będzie można ich zastąpić, a później te procesy potrwają latami. Widzę, że ankietka jest dosłownie 50-50, 4 głosy. Przypominam, że nie, to jest, <laughs> bo teraz się zorientowałem, że jakby to zadałem to pytanie w sposób, który trochę utrudnia zrozumienie tego. 800 plus tylko dla pracujących Ukraińców, ergo tak tylko dla pracujących, a nie oznacza nie, nie tylko dla pracujących. Można to było sformułować lepiej, przyjmuję to na siebie, sorki. W każdym razie departament się opróżnia z pracowników bidenowskich i zdaje się, że będziemy tutaj mówili o takim zawłaszczeniu w stylu no, pisowskim, nie? To znaczy, że tutaj jak czytamy, inspektorzy generalnie odgrywają kluczową rolę w dbaniu o uczciwość rządu. Niecały tydzień po objęciu rządów prezydent Trump w zastraszającym tempie rozmontowuje system kontroli i równowagi władzy wykonawczej, pisze Dick Durbin, demokratyczny polityk. W każdym razie Trump też wprowadza dwie polityki, które są dosyć istotne z punktu widzenia wojska, to znaczy zakaz służby w armii dla osób transpłciowych, który wydaje mi się trochę dziwny, szczerze mówiąc, bo jakby co to komu kurwa przeszkadza, to jakby literalnie 1% społeczeństwa, a szczerze mówiąc pewnie nawet mniej. Plus też, no jakby znowu, nie, no to jakby nie, znaczy co ja się będę wyprztykiwał z tego liberalnego diktum, że to jest nieludzkie. Okej, 5 głosów, póki co wygrywa opcja, że te 500 milionów jest warte tego. No, to słuchajcie, no jakby wypowiedzcie się, ja jakby nie powiem, że się będę z wami zgadzał, bo myślę, że zostanę przy swoim, ale na jakimś etapie mogę chętnie wysłuchać argumentów drugiej strony, to jestem na to otwarty. Zakaz służby w armii dla osób transpłciowych, przywrócenie do służby ludzi, którzy się odmówili zaszczepienia przeciw COVID-19, czyli literalnie odmówili wykonania rozkazu, zakończenia programów różnorodności, równości i włączania w wojsku i prac nad stworzeniem amerykańskiej wersji żelaznej kopuły. Przypominam, że państwo Izrael jakby zrobiło to, bo jest dość małe, nie? I jakby tam prościej jest stworzyć system obrony rakietowej, ale okej, nie? No jakby ten ostatni punkt jest chyba najmniej kontrowersyjny. To jakby zasadniczo, jeśli chodzi o obronę przed atakami rakietowymi, no to tam powiedziałbym, mało jest we mnie sceptycyzmu. W każdym razie no, umówmy się, pierwsze dwa punkty, no to jest czyste granie pod elektorat schizofrenii paranoidalnej. Dla mnie no granie pod schizoli jest, <laughs> kurwa, no jest trochę zabawne. No straszne jest jednocześnie, bo Wiecie, no jakby Trump dosłownie był szefem armii, kiedy się zaczynała pandemia i później Biden wypierdolił tych żołnierzy, którzy się nie zaszczepili, co uważam za no generalnie taki ruch, powiedziałbym, na granicy oczywistości. No jeśli jakby służysz w organizacji, w której jest wymagany relatywnie bliski kontakt z całą masą ludzi i musisz jednocześnie ćwiczyć, no bo wojsko nie może być kurwa całe na kwarantannie, no to tak, no to dostajesz rozkaz od swojego dowódcy, że masz się zaszczepić i ryj, nie? No i to jest jakby, taka jest dosłownie istota wojska. Jeśli ktoś nie lubi tej dyscypliny, no to w Stanach nie ma powszechnej służby wojskowej. To nie jest tak, że ktoś został zmuszony do tego zaszczepienia, bo jakby nie wiedział, że będzie musiał wykonywać rozkazy, które są czasami zgodne z jego osobistymi opiniami. No, wojsko polega na tym, że zapierdalasz tak, jak ci każą. No to jest dosłownie sens tej organizacji w jakimś stopniu. Jeśli chodzi o programy różnorodności, równości i włączania, one są jakby, tutaj się pojawia już taki sloganowy trochę skrót DEI. Ja muszę wam powiedzieć, że to jest sprawa, która wymagałaby bliższego przyjrzenia się, na czym polegały te programy, a ja nie jestem aż tak blisko zaintrygowany polityką różnorodności amerykańskiego wojska. Jestem w dużej mierze przekonany, że zapewne to jest bardzo sloganowy ruch, jeśli chodzi o to, co Trump zrobił. To znaczy prawdopodobnie istniały tam jakieś programy, nie wiem, tego, żeby zatrudniać więcej żołnierek albo więcej ludzi z jakichś marginalizowanych społeczności, nie? Które to po pierwsze uważam za relatywnie nieszkodliwe, a po drugie za takie, które po raz kolejny są w sensie makiawelicznym skuteczne, nie? To znaczy jeśli angażujemy mniejszości do służenia w wojsku, to później te mniejszości będą miały rodziny z tradycjami militarnymi, które to później no, buduje pewną propaństwową postawę, nie? No bo jeśli służyłeś dla armii jakiegoś kraju, no to raczej jesteś przynajmniej w jakimś stopniu później mimo wszystko przywiązany etosem, nie wspomnieniami, tym, co ci natłuką do głowy. Znowu, nie? Jakby ja mam wrażenie, że prawica jest trochę za głupia, żeby myśleć o polityce makiawelicznie, a no nie, no tutaj dzieciaki, no nie łudźmy się. Te programy różnorodności, jeśli były dobrze wprowadzane, to one nie były wprowadzane z punktu dlatego, że Stany Zjednoczone są wspaniałym miejscem do życia dla mniejszości, tylko dlatego, że one zapewne miały jakiś strategiczny sens, nie? No, jakby oni nie są kurwa upośledzeni tam wszyscy. To jakby nie ulegnijmy tutaj jakimś kuriozalnym złudzeniom, że to było wprowadzane dlatego, że tam siedzi banda niebieskowłosych lewaków. Tam prawdopodobnie siedziało, wiesz, no 20 łysych typów, którzy to wymyślili, dlatego, że to ma sens, nie? I prawdopodobnie to ja powinienem krytykować te programy właśnie za ich makiaweliczność, za ich złudność, za ich pozorność i za to, że też jakby sprzyjają służeniu w no, imperialnej armii.
Która oczywiście no, jako no, jest nam względnie użyteczna z powodu proksemiki do pewnego sympatycznego państwa na R. Natomiast no jakby obiektywnie rzecz biorąc robi mnóstwo gówna, nie? I jakby no, nie będziemy tutaj nagle snuć peanów nad amerykańską armią i jej szlachetną historią, bo tam są szlachetne epizody w tej historii, ale jest równie wiele epizodów nieszlachetnych, jeśli wcale nie więcej. No więc to jest tyle, co tutaj Donald Trump robi. Natomiast ostatnia rzecz, jeśli chodzi o jego polityki, to znaczy Biuro Budżetowe Białego Domu ogłosiło tymczasowe wstrzymanie federalnych grantów, pożyczek i innej pomocy, by upewnić się, że realizują politykę prezydenta. To wewnątrzkrajowy odpowiednik wstrzymania prawie całej pomocy zagranicznej, nie? Czyli wszystkie kursy, które Stany Zjednoczone finansują, wszystkie programy edukacyjne na całym świecie, nie? Które poprzez ambasady oni mogą organizować, one wszystkie mają odcięty hajs. Nie jest jeszcze jasne, które programy zostaną dotknięte dyrektywą. Wyłączono z niej renty, emerytury i ubezpieczenia zdrowotne z rządowego programu Medicare. Za to wprost wskazano, że dyrektywa dotyczy m.in. pomocy zagranicznej, funduszy dla organizacji pozarządowych, to jest to, o czym mówiłem, DEI, czyli znowu, nie, jakby to jest slogan, ideologia woke gender, <laughs> która jakby, no to już brzmi jak, wiesz, z modelu językowego, nie? To już brzmi, jakby oni to generowali. I Zielonego Nowego Ładu. Mówią, że to tylko tymczasowe, ale nikt nie powinien w to wierzyć. Znaczy po raz kolejny, wierzenie prawicy w cokolwiek to jest kuriozum. To jakby oni się specjalizują w tym, żeby łgać. Więc jakby przestańmy, przestańcie, ja nie sądzę, żebyście w to wierzyli, ale jakby please. Donald Trump musi nakazać swojej administracji natychmiastową zmianę kursu, a pieniądze podatników powinny zostać rozdystrybuowane. Kongres zatwierdził te inwestycje, one nie są opcjonalnie, tylko prawnie wiążące. No i tutaj jakby po raz kolejny mamy taki kryzys rzędu tego, że jakby Trumpowi trochę za bardzo weszło na banie to, że jest monarchą, nie? I jakby i być może też, ja zakładam, że na jakimś poziomie degeneracji struktur umysłu może zapomniał, że trójpodział władzy jest mimo wszystko jakimś tam faktem prawnym w Stanach Zjednoczonych, chociaż ten trójpodział jest trochę kiepski. No, nie. Powiedziałbym, że przypomina to wszystko Polskę, nie? Bo ja generalnie mam wrażenie, to nie jest wyłącznie moja obserwacja, że jedyna międzynarodówka, która powstała w historii świata, to jest międzynarodówka skrajnej prawicy, nie? To znaczy nikt nigdy nie zorganizował się tak skutecznie, jak skrajna nacjonalistyczna prawica na całym świecie. No i jakby, no i zbieramy tego owoce, nie? No, w dupie jesteśmy i no i cóż możemy powiedzieć. Natomiast konstytucja co prawda zabrania trzeciej kadencji, no ale oczywiście wszystko jest, wszystko co stałe rozpływa się i wszystko jest do zmiany. Zobaczmy jeszcze na samiuśki koniec troszeczkę Clinton News Network, jak powiedział kiedyś Donald Trump.
Spróbuję niestety zmniejszyć tego jakość. Wybaczcie mi najserdeczniej, natomiast jakby to
Of decisions that could have profound consequences on the well-being of so many people.
wiecie, jak jest.
I think Gaza is a good example, Eleni, because all this foreign aid from the U.S., billions and billions of dollars, have been frozen, but with a handful of exceptions. Military aid, so weapons and other security aid for Egypt and Israel are exempt, as is critical food assistance.
Rzecz jasna.
So obviously that is good news. So much of the aid going into Gaza is food assistance, but anything that falls outside of that when it comes to people in Gaza or Palestinians in the West Bank, for example, whether it's security, infrastructure, health, vaccination, so much of what you and your previous guests were just discussing, that is currently frozen, and that could have significant, severe consequences. The executive order that the White House just put out a couple days ago said that so much of the foreign aid infrastructure and bureaucracy is not aligned with American interests. We also heard from the new spokesperson for the State Department, Tammy Bruce, saying just a few days ago that the United States is no longer going to blindly dole out money with no return for the American people. So another country that did not get an exception, Ukraine. Of course, they're getting all kinds of military aid, but also billions in humanitarian aid that is critical, help for their infrastructure, for electricity, for schools, on and on. PEPFAR is a name that is known to so many in our audience. It's a highly successful program that was started under George W. Bush to help people around the world with HIV/AIDS, saving some 25 million lives. Assistance for the PEPFAR program has also been put on hold. And so there are real concerns. We heard that concern coming from the United Nations, the UN Secretary General asking for more exemptions to this sort of blanket executive order. But certainly what we're going to see in the coming days is almost certainly a realignment, a restructuring of U.S. aid around the world. Eleni?
All right, I want to bring in Dr. Jean Kaseya, the Director General at the Africa Centers for Disease Control and Prevention. Dr. Kaseya, thank you so much for taking the time. And it's
A ważne w tym kontekście, powiem wam tylko jeszcze na marginesie, jest to, że prawdopodobnie grozi nam niestety kolejna epidemia. <laughs> Jakby jest mi troszeczkę przykro to mówić, bo sprawy nie są jeszcze takie super pewne. Znaczy, wybuchła nowa ptasia grypa. To jest konkluzja. I teraz w momencie, w którym ta ptasia grypa wybuchła, to się oczywiście zawsze jest ryzyko, że ona zmutuje i póki co zarażają się nią zwierzęta, nie? Ale jakby na przykład koty mogą się nią zarazić. No, kurwa, koty to już ssaki, nie? Jakby, więc no przeszło, że tak powiem, z drobiu na koty. No ale póki co jakby nie ma transmisji na ludzi.
Co jest generalnie, no, rzecz jasna dobrą sytuacją, ale no, w sytuacji, w której ryzykujemy jakąś tam pandemią i jednocześnie też no, musimy sobie zdawać sprawę z ryzyka, które nam jednak grozi nadal, to zamrażanie pomocy znaczy zamrażanie amerykańskich środków, które mogą jakoś służyć rozpoznawaniu tych chorób i generalnie sprzyjać walce z tą ptasią grypą. A wiecie, nawet jeśli ona nie przejdzie na ludzi i jakby trzymajmy kciuki wszyscy, bo jakby ja naprawdę nie chcę znowu siedzieć roku w domu i palić gibonów przez cały czas. To był straszny czas. Ale jednocześnie też no jakby nawet jeśli to się nie wydarzy, to wydarzy się gigantyczny kryzys w rolnictwie, nie? To znaczy, jeśli masz jednego ptaka, który jest zarażony tą ptasią grypą, no to zgadnij, co się dzieje z resztą twoich ptaków, znaczy jakby czapa, nie? Musisz wybić swój cały drób, nie? I jakby i później odtworzyć tę hodowlę. Dla takiego rolnika, zwłaszcza rolnika jakiegoś mniejszego kalibru, no to przecież są gigantyczne koszty, prawdopodobnie zagrażające, wiesz, na płynności całej operacji. I jakby wiecie, no kurwa, no nie szczególnie dobra sytuacja, nie? No, oczywiście możecie mi powiedzieć tam jebać hodowców drobiu, tam w dupie z nimi, no ale znowu, nie, jakby faktem społecznym jest to, że ludzie jedzą mięso, nie? Ja jem mięso. Czy to jest etycznie dobre? Nie, to nie jest etycznie dobre. To jest całkiem, całkiem nieetyczna decyzja, żeby wpierdalać mięso. Natomiast jakby no jemy je z różnych przyczyn, nie? Dietetycznych, siłownianych, trochę lenistwa, trochę przyzwyczajenia, trochę tradycji, whatever, nie? Jakby wielu z nas ma powody, żeby dalej je jeść. Dobre czy złe, czy wystarczające, nie rozstrzygam tego teraz, ale tak czy inaczej wpierdalamy to mięso, jako większość społeczeństwa. Więc jeśli nagle nasi hodowcy będą mieli przesrane, to po pierwsze to będzie jakby no kryzys dla wielu rodzin, co też warto odnotować, nie? Jako generalnie dosyć poważny case, ale też no kryzys na rynku, nie? Znaczy zwiększenie cen, poleganie na imporcie, to wszystko będą fenomeny dosyć niesympatyczne. I słuchajcie, no warto byłoby coś z tym kurwa zrobić.